Dzień dobry, dziś szóste Forum Kobiet w Żelaźnie. Serdecznie dziękuję za zaproszenie. Niestety pracuję poza regionem. Dzielę pracę w Sejmie, w naszym regionie z pracą z szefem, Donaldem Tuskiem. Dlatego dziś za pośrednictwem filmu chcę wszystkim paniom, uczestniczkom forum, złożyć najlepsze życzenia. Chcę Wam, drogie panie, powiedzieć, że rola kobiet w życiu społecznym jest nie do przecenienia. I choć jednak nadal musimy zbijać szklane sufity, walcząc o równość płci, o sprawiedliwość ekonomiczną, walcząc o szacunek i bezpieczeństwo, mierząc się ze stereotypami i trudnościami, to mamy siłę. Mamy taką siłę, która powoduje, że nie dajemy się przeciwnościom i nierównościom. Życzę Wam udanego forum, życzę dnia pełnego optymizmu, życzę Wam wszelkiej pomyślności i do zobaczenia w naszym pięknym dolnośląskim regionie.
Wiem, że dzisiaj w Żelaźnie czekacie na Monikę Wielichowską, ale to moja wina, znaczy klasycznie wina Tuska, że Moniki dzisiaj nie ma z wami na waszym Forum Kobiet. Ona jest mi po prostu absolutnie niezbędna. Bez niej żaden wyjazd by się nie udał. Cała kampania właściwie się opiera na jej wysiłkach, także proszę was o wyrozumiałość wobec niej i o to, żebyście mogły też mi wybaczyć. Życzę wam wszystkiego najlepszego i fajnego spotkania.